Mamy nowego ministra rolnictwa. Czego jako sadownik od niego pan oczekuje? Jak pan ocenia w ogóle tą zmianę? Jak pan ocenia Kowalczyka?
No bardzo, bardzo słabo i sadownikami się nikt nie interesuje. Sadownik zostaje sam dla siebie. Jest producentem, handlarzem i wszystko. Grupy producenckie przyjmują jabłka, ale za takie ceny to tak jakby przemysł.
Co minister powinien zrobić według pana?
No bo jakieś ceny, żeby tak tanio nie przyjmowali jabłek. Tylko po prostu jakieś minimalne ceny, żeby były. A tu nie ma.
A jak ocenia pan ministra, który się podał do dymisji wczoraj de facto?
No jak tak się zajmował rolnictwem, to tak musiał się podać do dymisji. No. A nowy pewnie też nic nie zrobi i tak będzie dalej. Już od kilku lat tak jest.
Co ja o nim myślę? Na razie to nic nie myślę, bo nie znam człowieka i po czynach go poznamy. No ale na pewno powinien być jakiś skup interwencyjny albo ustalona minimalna cena, tak jak to mają rolnicy, sadownicy w Unii Europejskiej, na zachodzie Europy. U nas niestety tego nie ma jeszcze.
A jak ocenia pan ministra, który wczoraj odszedł ze stanowiska, czyli Grzegorza Pudę?
Bardzo słabo, nie przyczynił się do rolniczego dobrobytu, nic nowego w zasadzie nie wprowadził w stosunku do poprzednika swojego. Nawet nie słyszało się o jakichś jego działań i pozytywnych rezultatów.
A od rolnictwa oczekujemy to, żeby po prostu nam zapewnił jakiś zbyt w ogóle między państwami jakimiś, których, żeby ten zbyt jakoś zrobić, a nie to, bo kraj nasz nie jest w stanie tego, bo jest nadprodukcja, żeby to sprzedać, bo to nie jesteśmy, żeby to przejedli.
A jak pan ocenia tego ministra, który ustąpił wczoraj?
A to co ja pani mogę powiedzieć, no. No każdy oczekuje coś, żeby coś się działo, ale nic w tej sprawie nie jest robione, no.
A na przestrzeni tych ostatnich lat, jak pan myśli, kto był takim reprezentantem rolników?
Najlepszym reprezentantem rolników, który był, to był świętej pamięci Klepper.
Ja uważam, że poprzedni, znaczy jeszcze poprzedni, co byłby facet, nie chcę powiedzieć inaczej, ale był z jajami, no. Natomiast ten, co był, ja wiem, czy on był tylko na papierze, czy... No może tam, no fajnie to robią, tylko nie wiem, czy tylko to jest reklama, bo to ciężko jest w tej chwili postawić takie molochy, żeby nam zaproponowali, że moglibyśmy wstawić ten towar i go przetrzymać, żeby oni przetrzymali, no ale to podejrzewam, że będą to też koszty.
A co powinien zrobić minister rolnictwa, żeby panu żyło się lepiej, żeby lepiej się sprzedawał ten towar, żeby ta opłacalność była wyższa?
Ja zawsze tak uważałem, żeby były ceny realne bez tych dopłat.